Siemano, siemano, jestem Maks Games, was kończyku na moim kanale i dzisiaj przetestujemy sobie nowy update, który wyszedł do Toilet Tower Defense, którym jest oczywiście Patrick Day Event, czyli wiadomo, no ten dzień Patryka, czy jakoś tak to było. I mamy tu nowe postacie jak Epic Szmarlock Shield Speakerman, czy mamy też, jak? Pat O Gold Cameraman, Rainbow Clockman, Titan Rainbow i nowego Godly, który ma Assassin. Więc widzowie, dzisiaj zagramy sobie wszystkimi nowymi postaciami, więc zostawcie łapę w górę, subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i nie przegapić żadnych filmów z tej oto mojej serii. Oczywiście każdych odcinków. Okej, mamy też Marlocka, dobra, na chwilę się zaciąłem, ale dobra. Na pewno co to bierzemy oczywiście już tutaj wszystkie te. Bierzemy farmę. Mamy nowego oczywiście, tutaj bierzemy Szmarlocka. Uj. Szmarlock, Legendary bierzemy. No, aha, nie, mi się Epic nie wziął, okej, Epic. Okej, tu mamy kolejnego Mythic. Mamy nowego tutaj oczywiście Rainbow. I jak wiecie, brakuje mi jeszcze Godly, ale oczywiście mój jeden z widzów, czyli mój ulubiony z widzów jeden, czyli pan Igor, wysłał mi nowego Godly. Panie Igorze, dziękuję ci bardzo. Oczywiście muszę zrobić tutaj screena, żeby zapamiętać. Claimujemy oczywiście po odcinku zwrot. I no jak wiecie, muszę tego Titan Swata w końcu przetestować dla was, bo już go kupiłem, a no powinienem już go wam pokazać, nie? Więc dobra, lecimy sobie na Toilet City, żeby tam sobie zobaczyć, więc no. Widzimy się już za chwilę. Dobra, widzowie, już jesteśmy, jak widzicie. Więc czas wziąć oczywiście Nightmare i zaczynamy naszą piękną gierkę w naszej tutaj grze Toilet Tower Defense. I też widzu, jeśli nie widziałeś mojego nowego filmu, to tutaj masz zdjęcie mojego filmu nowego, czyli reakcję na nowy odcinek Max D, więc wbijaj tam, widzu, i pomóż mi wbić tam 15-20 łapek w górę, bo wtedy nagram całą serię od sezonu pierwszego do nowego odcinka. Nagram wszystkie odcinki, więc jeśli chcecie, żebym to zrobił, musicie wbić tam co najmniej 15-20 łapek w górę. Będę bardzo szczęśliwy. I musimy, widzę, w tym roku do 3000 subów musimy wbić. Jeśli damy radę 3000 subów, to pewnie może zrobimy może jakiś live w końcu się uda zrobić dla was z Toilet Tower Defense, może się uda w końcu jakiś, nie wiem, live z widzami zrobić, więc mam nadzieję, że się w końcu też uda. Więc tak, zobaczmy, jak w ogóle wyglądają takie ten. Okej, tu mam oczywiście Pat O Gold Cameraman, który wygląda <laughs> mega dziwnie. Szmarok Shield Speakerman wygląda już nawet fajniej. Titan Rainbow Clockman. Okej, no nie wygląda taki jak Rainbow. I nowy to. Wow, to jest kamera połączona z drillem, tak? No dobra. Dobra, widzowie. Na chwilę, zaraz wracam, widzowie. Dobra, już jestem. Musiałem coś szybko sprawdzić.
Uff, okej, dobra, myślałem, że się to widzę nie nagrywam, a jednak się nagrywa, więc okej, bo teraz jak widzicie nie ma tego kółka, co tu zawsze widzicie, ponieważ już wiem, jak to wyłączyć, więc no, więc już nie musicie tego widzieć, możecie cały ekran widzieć, a nie, że jakąś kulkę tu <laughs> musicie widzieć. No i tak. Na pewno co, to chciałem też powiedzieć, że może na tym kanale pojawi się też SpongeBob Tower Defense, bo na moim kanale, nie wiem, czy to będę chciał nagrywać na moim nowym kanale, to chyba na starym tutaj będę dalej nagrywał SpongeBoba, może nawet FNAFa się pojawi w końcu. Tam we FNAFie to ja mam Apexa, tam w SpongeBob TD są nowy, już długo w tą grę też nie grałem, bo bardzo teraz gram we FNAFa. Więc no, okej, dobra, postawmy sobie pierwszą postać, postawmy sobie wpierw tutaj naszego gościa. I okej, on ma... Ej, dwa razy rewards! Ej, chwila, czy on nam da więcej koniczynek? Ej, nie gadajcie, że ta postać jest taka mega. Ej, jak on będzie na dwa razy koniczynek? Ej, bo zawsze 100 zarabiam, 100 koniczynek. Więc może on mi da więcej koniczynek. Ej, może, dobra. Zobacz, jak on wygląda. Mega fajnie. Jego kamera trochę dziwnie wygląda, bo wygląda taka staromodna, taka stara kamera, nie? No. Ale dwa razy rewards. Mogli zrobić ten napis jakiś, żeby on się nie powiększył. Patrzcie to. O, co to ma być? Mogli tego, nie wiem, zrobić, żeby to tak się nie robiło, bo to tak naprawdę dziwnie wygląda. Powiększycie sobie ekran, a tu nagle dwa razy rewards wam się powiększa. O Jezu. Dwa razy rewards wam się powiększa. To jest takie głupie, ale dobra. Dobra, nieważne, wtedy ja się to nie będę kłócił. Więc no, lecimy dalej. Mam też 15 rangę w końcu w Endless Mode, więc widzowie, jestem już powoli do zdobycia Speed 3, więc może pojawi się przechodzenie Endless Mode'a. Pewnie będę chciał przejść Endless Mode'a, może z kimś, może wiadomo, z kim będę chciał to przejść. Ta osoba może wiedzieć, z kim chce przejść. <laughs> Tak, tak, mówię o tobie, Xavier. Pewnie będziemy może na odcinku wbijać się na topkę. Więc zobaczymy, czy nam się może uda w końcu na filmie, nie? Bo raz, widzowie, prawie nam się udało, prawie nam się udało, ale niestety nam się nie udało. A czemu? Bo głupi Spider Toilet nam przeszedł chyba. Co ja sam nie pamiętam, czy to był Spider Toilet, czy po prostu coś nam przeszło, nie wiem. Ale pamiętam to, że, ale wiem pewnie to, że Spider Toilet to jest najgorsza astro toaleta, która idzie o tak. No tak szybko ona idzie, no tego się nie da zatrzymać. Trzeba mieć dwa razy reward. Nie wiem, trzeba mieć Chief Clockmana, trzeba mieć tego właściwie Warlorda trzeba mieć. No widzowie, to jest po prostu naprawdę już mega, mega głupie, nie? Oglądają takie postacie i wtedy się nie dziwię, że na przykład ci, co mają dużo ultimate'ów, to jest nam ciężko przejść. Nawet ja mam 3 ultimate'y i nic nie mogę prawie zrobić, kumacie? Nawet z Xavierem mamy 5 ultimate'ów, jeden jest ten sam, czyli Glycer, to mamy dwa te same ultimate'y i nawet z tym pięcioma ultimate'ami sobie nie dajemy rady. No kumacie to? To jest po prostu śmiech już dla mnie, że nie daję, że to jest po prostu, że to jest takie głupie zrobione.
Po prostu nie wiem, dobra. 800, 1200, okej, 2000, 3500, 5000, ej, ta postać jest serio droga. Ale widzę, że on... Chwila, on ma stuna? Nie. Ale on zamienia czasami w takie złote skibidi. O! Może to jest więcej rewards? Ej, a może on daje więcej coinów? Ej, może jo. Da, i mamy na max level, czyli teraz czas na Szmarrock Child Speakermana. Dalej nie umiem tego wypowiadać. 400, 800, 1400, 1800, max level. Okej, dobra. Ej, on wygląda mega fajnie, zobaczcie. I to jeszcze 777. <laughs> Jak 7 Up. <laughs> Boże święty. Ej, nie no, te postacie wyglądają fajnie. I on ma koronę nawet. O kurde, dobra. Teraz postawimy sobie oczywiście Rainbow Titana, Clockmana. I zobaczmy, ten ma 40 range i 7000 damage'a. Okej. 400, 600, 800, 800. 800? Ej, co? On ma takie tanie upgrade'y? Ej, widzowie, to jest najlepsza postać, jaką kiedykolwiek widziałem w Tower Defense. Ej, wpierw co, to stworzyli na przykład takiego... Wpierw zrobili zombie Titana, który kosztuje dwa koła. Zrobili Titana, który kosztuje 800? Ej, widzowie, ej, ten Titan jest mega OP. Jeśli tyle kosztuje tylko. Okej, i on ma oczywiście splash damage i bije 70 tysięcy damage'a, jednego cooldowna i 55 range'a ma, więc to jest naprawdę mega fajnie. Ale oczywiście czas na creme de la creme, czyli naszego nowego Godly, który ma ile? 70 range'a? Chłop to jest jakiś ukryty ultimate i też ma Assassina. Ja nie wiem, jak ten Assassin działa w końcu, nie? Widzowie, jeśli macie postać z Assassinem, to powiedzcie mi, jak ten Assassin działa, bo ja nie umiem tego zrozumieć. Jak to działa w końcu ten Assassin? Ja nie wiem, może jak wy mi pomożecie, to naprawdę wtedy podziękuję, ale 3, 2, 1, mamy Titan, jak? Titan Luckbringer Drillman. Okej, dobra, ej, yo, chłop wygląda tak fajnie, ale wygląda tak, jakby był gruby. No patrzcie, taki grubas trochę, nie? <laughs> Dobra, pierwsza upgrade za tysiaka, 5000, 9000, 12 tysięcy, 15 tysięcy, 19 tysięcy, 21 tysięcy. Chłop ma większe, takie kurna upgrade'y jak nie wiem co. Jak ten. Prawie jak Glacier. Tylko że Glacier ma już troszeczkę wyższe ceny niż on. Okej, widzowie, no to jest ciekawe, nie? O kurna, bije fajnie. Myk, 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 nie? <laughs> Dobra, ale on ma 70 range'a, widzowie, ej, to jest naprawdę coś. I ten Assassin, ja dalej tego Assassina nie umiem skumać. Piercing już rozumiem, bo piercing po prostu, że jak stawiamy postać, to ona bije każdą postać, ale Assassin? Ja nie wiem, co Assassin robi.
Naprawdę, widzowie, jeśli wy wiecie, co znaczy, co robi Assassin, to naprawdę wam bardzo podziękuję za to. You defeat Lactole, 30 cloverów dostałem, o kurde, subcio. Więc no, więc naprawdę, jeśli wiecie, co jest Assassin, napiszcie mi w komentarzach, proszę, błagam. Naprawdę, naprawdę to jest dla mnie potrzebne, bo ja nie wiem, co Assassin robi. Assassin to jest taka dla mnie dziwna rzecz. Już piercing dla mnie jest lepszy niż to. 21 tysięcy i max level nasz Godly i on jest mega wow. Mega atakuje, nawet na innego cooldowna szybko atakuje, dobra. Postawmy sobie tutaj małą armię tych Godly najnowszych. No i na pewno co to, ten update jest mega fajny, mogę powiedzieć. Zrobili event kolejny, który jest mega fajny, bo ten Titan jest za 2% do zdobycia, kumacie? Ja wam powiem taką historię, nie? Jak ja byłem na weekendzie u ojca, to mój kuzyn trafił z 8 crate'ów trafił wszystkie postacie. Z 8 crate'ów dropnął Godly, Mythica, Legendę i Shielda. Kumacie, wszystkie postacie on zdobył, nie? Ja nie wiem, ale mój kuzyn to ma takie szczęście jak nie wiem kto. Syn to ma takie szczęście jak Xavier po prostu, nie? Bo Xavier też ma takie szczęście, że szok. Dobra, weźmy postawimy kolejnych tytanów. Dobra, a jak postawimy na przykład ich więcej, to mamy większe rewardy? Czy tylko na jednego to działa? Czekajcie, trzeba tutaj to zbadać. Czy oni mają dwa razy też, on też będzie miał dwa razy rewarda? Czy to tylko u jednej postaci tak działa? Ta, u jednej postaci to działa. Okej, dobra. To co widzę? Czas na tego. Widzę czas na Bucky Flipa. Patrzcie, hopsa! O, patrzcie, hopsa! Kurna, robię backflipy, myk. O, widzieliście, to był backflip z przewrotem. <laughs> Backflip z backflip z przewrotem, Jezus Maria. Ej, nie, on też ma dwa razy rewardy, ej. Okej, dobra, czyli co, jak postawimy taką małą armię, to on będzie miał tyle rewardów, ile będę chciał? Ja nie wiem. Jo, on też ma rewarda, o kurde, ej, dobra, widzowie. Ej, dobra, to jest ciekawe akurat, dobra, dobra. Więc, okej, patrzcie w ogóle, ile tego mamy postawione, nie? Wow. Co to 15 to 15, nie? Ale dobra. Ej, nie no, widzę, wam powiem szczerze, że ten Godly to mi się podoba, bardzo mi się podoba. Titan Rainbow mi się mega podoba mi się. Więc no, tutaj mi się podoba, nie? To mi się akurat podoba ten update. Ten event nowy. Ja jestem ciekawy, co mi wymyślą na, wiecie, Easter. Bo wiecie, niedługo będzie Wielkanoc, a jak Wielkanoc, to kolejny event w Toilet Tower Defense. Już się boję, co oni wymyślą. A może... W sumie nie, Upgraded Bunny to nie, bo jak ja mówiłem, że będzie Upgraded Clover Titan, to nie było. Nie ma czegoś takiego. Więc pewnie kolejne nowe postacie wymyślą. I mam nadzieję, że zrobią nową mapę, a nie, że oni na przykład, nie wiem, tą starą dadzą. Bo jeśli ta stara, no to naprawdę, to już naprawdę to jest takie, że nie chce mi się robić.
A taka nowa mapa z Easter Eventu byłaby nawet ciekawa, co nie, widzowie? No. Więc naprawdę, ja bym chciał, żeby zrobili jakąś nową mapę i ten, nie? Ale jestem najbardziej ciekawy, jakie będą nowe unicy. Naprawdę, naprawdę, to będzie ciekawe dla mnie. I widzę, w kolejnym odcinku otworzymy sobie 100 Infected Crate'ów. 100 Infected, bo nowy Titan Speakerman Infected kosztuje co najmniej 1,3 miliony. Ja słyszałem, że podobno to jest taki trochę jak Ultimate, więc jak ja bym go zdobył, to naprawdę bym powiedział sobie, że okej, dobra, jak ja go zdobyłem, to od razu go sprzedaję na miliony i mam Diamond Pala i przy okazji milion gemów. Więc naprawdę to by było coś, takie coś, nie? Ale no, w sumie jakby ktoś miał z moich widzów na przykład takiego farta i ten, to naprawdę gratulacje, nie? Ale naprawdę chciałem na przykład sobie go przetestować, jak się nim gra, czy on jest jakiś mega fajny. Więc no, to trzeba się przekonać na własną rękę, nie? No. Musiałem, nie wiem, musiałem spytać się, czy ktoś ma na pożyczenie, ale raczej nikt nie będzie miał na pożyczenie, no bo ta postać jest serio ciężka. 0,01%. No, trochę, no taki, naprawdę trochę taki ultimate. Więc myślę, że ciężko będzie. Nie wiem, ile crate'ów trzeba otworzyć na tego chłopa. Ale powinni zrobić takiego, żeby Luck Boost działał na crate'y, co nie? Żeby Luck Boost działał na crate'y. Bo to naprawdę byłoby fajniejsze, przyjemniejsze do zbierania postaci na przykład, nie? Wiadomo. Na przykład jakby ktoś chciał mieć na przykład, nie wiem, Ultimate'a, to tutaj mam na przykład, nie wiem, na przykład 0,001% to ma 0,003%. I naprawdę to byłoby fajne. Pamiętam, jak Gleiser miał 0,005 i go było łatwo zdobyć. Albo 0,05 on miał. A już nie pamiętam. Kiedy ten update był już. Tak właśnie coś jem, widzowie. Więc jeśli słyszycie takie chrupanie, to po prostu coś muszę przegryźć, bo jestem strasznie głodny. O, you defeat Lucky Toilet, 40 cloverów, okej. No i nie no, ej, te postacie są mega fajne. Ja bym musiał zrobić taki odcinek new vs old. Nowe unicy kontra stare unicy, nie? Tylko że musiałbym pożyczyć Clovera i musiałbym pożyczyć... No, Clover Titana potrzebuję jedynie. Więc jakby ktoś miał Clovera Titana, to może by mógł mi pożyczyć, nie? Co to ile teraz Clover kosztuje? A w sumie sam nie wiem, ile Clover kosztuje, nie? Po prostu nie wiem. Dobra.
Dobra, <laughs> widzowie, mamy to wygrane, nie? Zaraz to mamy wygrane tymi postaciami, naprawdę. To ja sobie już chyba usunę może te farmy, bo po co mi te farmy już? I tak zaraz mamy wygraną. Więc po prostu dostawimy sobie kilka titanów. Raz, dwa, trzy. I proszę bardzo, trzy titany dostawione. Teraz łatwiejsze upgrade'y będą, nie będą ciężkie. Nie mogę ulepszyć postaci, lol. Dobra. Dobra, mamy to wszystko już tu chyba ulepszone, prawie na maksa, nie? No ale wszystkich postaci to na maksa nie mamy ulepszone. Ej, ja przez przypadkiem tego Titana usunąłem, o kurde. Dobra, widzowie, mamy max poziom, uwaga, zaraz rozwalimy tego Smooth Toileta. No gdzie jest ole niszczą, co jest grane. No pokaż się Smooth Toilet, nie przeżyjesz. Nie. Ole ma fajną rączkę, zobaczcie. Taką złoto-brązową. Dobra, jest Smooth, dobra, zginął. I uwaga, 1800 i 125 cloverów. Okej, dobra. Dobra, więc okej, widzę, to ja wam dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Do zobaczenia w tym odcinku. Cześć. No i na razie.